Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Słuchajcie, robimy czytanie roczne tutaj. Robimy, kochani, tutaj y, dla Was czytanie dla raka. Y, robimy czytanie inne niż rok temu. Nie robimy czytania takiego ogólnego, że na każdy tam miesiąc są ogólne karty tutaj. Tylko robimy sobie, kochani, po dwie karty tutaj główne, tematyczne energie na ten cały rok. Po prostu to czytanie jest takie ogólne i można nazwać, że może trochę powierzchowne, tak? Ale patrzymy po prostu tutaj na główne po prostu tendencje, tak? Główne energie. Wiadomo, że każdy z Was będzie miał sytuację tak czy owak indywidualną i wiadomo, że Wasz podgląd będzie trwał o wiele, o wiele dłużej. Tutaj ja to, kochani, robię, powiedzmy, że tutaj w tyle, ile mi po prostu czasu z życia zostanie, tak, tutaj dodatkowo i żeby nie było, że nie ma nic na, na cały po prostu rok, zrobimy takie czytanie, że będzie po dwie karty na związek, dla singli, na nowe relacje, tutaj na przyjaciół, rodzinę, pracę, pieniądze, biznes, zdrowie. Kartę główną tutaj, co negatywne, co, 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 co negatywne będzie tutaj, co, Boże, co najtrudniejsze będzie, co najłatwiejsze, wyzwanie, osiągnięcie, plus minus roku, rada, ostrzeżenie, niespodzianka, energia ogólna tutaj. Oczywiście, kochani, duże przekazy, które trwają dwie, trzy godziny, pięć godzin, są oczywiście dostępne w wiadomości prywatnej, mniejsze i większe tutaj, tak? Są generalnie cztery opcje. Albo przełomy planetarne, albo dwanaście domów, albo jedno i drugie połączone, albo właśnie cztery pięć sfer życia, tak? Tutaj na cały rok, na każdy miesiąc osobny jest rozkład lub po prostu horoskop ogólny. Mm, tutaj. <clears throat> I takie coś oczywiście możecie sobie zrobić, pisząc wiadomość tutaj na priv. Oczywiście, kochani, ja głównie działam na Facebooku, więc tam Was zapraszam oczywiście do obserwowania profilu i na grupę. Tam macie, kochani, pięćset opinii o sprawdzalności. Nie są to żadne, kochani, screeny tutaj. Więc, kochani, jeśli jesteście przyzwyczajeni do tego, że odpowiedzi zawsze trwają minutę, pięć minut, no to generalnie proponuję się odzwyczaić. Tutaj podglądy trwają o wiele dłużej, kochani, bo każdy rozkład u mnie trwa dłużej, dlatego że składa się z kilku rozkładów, tak? Więc jeśli chodzi o szczegółowość, tak, o ilość informacji, no to tu macie możliwość to po prostu uzyskać. Natomiast, kochani, robimy ten podgląd i robimy dla raka. I ja oczywiście będę mówił tej karty po kolei w tych podpunktach, dlatego nie będzie żadnej po prostu czasówki tutaj. Ja będę sobie co pięć podpunktów całą talię przetasowywał i będziemy po prostu patrzeć, co tu się pojawia i dzieje ciekawego. Związki. Dobra. Związki.
Słuchajcie, kochani, wy w związku macie jakieś coś takiego, że tu jest jakiś problem, może być jakimś z wyjazdem w energii ogólnej tutaj, tak? Jakieś to jest poddawanie, koniec uczucia, macie tego dosyć tutaj, tak? To jest pokazane, że trochę związki tutaj, wasze relacje, tak, w których jesteście długi, la, długi, długi okres czasu, kilka lat i tak dalej. Możecie mieć poczucie, że jest duże niezrozumienie, nieporozumienia i że relacja wasza, w której wy jesteście w tym roku, nie da wam po prostu spełnienia marzeń. Tak po prostu jest karta pokazana tutaj, że być może się okaże, że nie warto o to walczyć, bo po prostu jest bezsilność, ani do przodu, ani do tyłu. Trochę jesteście między młotem a kowadłem w tym roku. Energia ogólna mówi też o tym po prostu, że wy się trochę oddalacie tutaj, tak? Więcej jest rywalizacji po prostu tak, że jedno zmusza drugą osobę do czegoś, niż po prostu jest tutaj taka realna po prostu zmiana, tak? Realna poprawa. I to są takie karty, abyście po prostu mieli tutaj brak spełnienia marzeń, brak poprawy tej relacji i ewentualnie stali po prostu w miejscu tutaj i się być może nawzajem jakoś męczyli, czy nawzajem jakoś po prostu ograniczali, czy dewaluowali w tej relacji, tak? Ciężki przekaz. Jest tutaj też energia po prostu, że wy się od siebie oddalacie i każdy pędzi swoją własną po prostu stronę, tak? Tutaj. I tu jest trochę niemożność, żeby coś odpuścić, być może niektórych komfort, wygodę, bezpieczeństwo albo przywiązanie, ale ta relacja tutaj jest pokazana jakimś obciążeniem i ona po prostu jest na hamulcu i ona nie przynosi po prostu tutaj jakiegoś spełnienia, tak? Są to karty ogólnie takiego niezadowolenia. Single. Single, wy macie przekaz trochę podobny, że macie jakieś, jakieś niespełnienie, niezadowolenie, jakiś smutek, poczucie braku, niespełnienia tutaj. I macie taką energię, że chcecie może skoczyć w bok, być może kogoś oszukać, odpuścić sobie jakąś opcję, być może, nie wiem, ktoś was ignoruje, na kogo lecicie, na, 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 na kim jesteście zawieszeni i tak dalej, tak? I jest potrzeba generalnie po prostu tutaj tej osoby, która jest być może nieosiągalna albo, albo was nie chce. I to jest takie, jakbyście mogli w tym roku zrobić coś takiego, że po prostu sobie odpuszczacie i na, bok, na boku po prostu tak y, jesteście zawieszeni na kimś, ale to jest na razie nieosiągalne i idziecie w kierunku jakiegoś po prostu romansu, tak? Single uświadamiają sobie, że nie mogą dłużej po prostu stać w miejscu i muszą wyjść ze samotności, z choroby, z takiego trochę odpuszczania sobie, tak? Yy, I po prostu wziąć tutaj i generalnie pokonać jakoś swoje obiekcje, obawy, jakieś tam swoje, powiedzmy, że tutaj oczekiwania czy, wy, czy wymagania, tak? Bo to jest pokazane po prostu, że jak wy nie wyjdziecie ze stagnacji, będzie na to duży nacisk, no to nie uzyskacie po prostu żadnego spełnienia w tym po prostu roku, tak? Tutaj nie ma to jakiejś pełni szczęścia tutaj, tak? Jest tu dużo ograniczeń e, tutaj i być może wy cały czas trochę od tematu szukania jakiejś osoby drugiej połówki po prostu uciekacie, czy to odwlekacie.
Jest coś pokazanego w tle, że być może ktoś tutaj w tle, kogo poznacie w tym roku, będzie miał złe intencje i bardzo złe zamiary, lub po prostu jesteście zawieszeni, zawieszeni na czymś czy na kimś i to strasznie, tak? I nie chcecie tego odpuścić, a być może, żeby po prostu mieć większą ulgę, warto coś odpuścić, co nie rokuje na, na plus dla singli, tak? Tutaj w tym roku, yy, tutaj. I byście mogli robić coś takiego, żebyście po prostu poszukali sobie romansu, prócz tego, że czekacie na kogoś, kto na razie nie nadchodzi. No ciekawe. Nowa relacja. Okej, nowa relacja. Tutaj są ryzyko nagłego, niespodziewanego zakończenia, tak? Szybko przyszło, szybko poszło. Są tu problemy z mieszkaniem, domem, hotelem, lokalizacją, być może kasą tutaj, tak? I powiem szczerze, tutaj temat wyprowadzki, po prostu tak, prowadzenia się generalnie, tak, może być problemem oraz to, że druga osoba nie będzie na przykład gotowa tutaj, tak, żeby tak szybko wprowadzić jak, jakieś zmiany tutaj w relacji z wami, bo są poranieni, okaleczeni po prostu tak, bo jeszcze się leczą albo kończą jeszcze coś tutaj w swoim generalnie w życiu, tak? Ale jest to pokazana trochę taka bierność, bezradność albo dużo oczekiwań, za dużo być może oczekiwania, narzucania się tutaj tak, czy wy, czy druga strona, że przez takie coś napieranie mogłoby się po prostu to skończyć, to rozwalić. Jakaś nowa relacja, czy po prostu nowy romans, tak? W tle jest dużo iluzji, dużo scenariuszów, dużo fantazji, dużo dalekosiężnych planów, tak? Ale wszystko trochę stoi w energii po prostu planowania, rozmawiania, rozważania, tak? Ale relacji tutaj, no takich konkretów za bardzo nie widać. Widać, że tu może być jakiś przełom, że coś ruszy, ale żeby nie było tak, że jak coś ruszy, to już się to skończy, tak? Tutaj. I tutaj w tle może być za dużo za, zagubienia, tak? Trochę te karty przypominają po prostu dużo gadania, dużo obiecywania, ale w praktyce to jest dziesięć razy gorzej trochę. I tu trzeba przemyśleć po prostu, czy nie ma czegoś takiego, że ktoś nagle zerwie swoje obietnice. Tutaj, no, w ten sposób. To trochę jest coś takiego, że nie wiem, że poznajecie singla, tak, wy jesteście singlem, poznajecie singla, ale nie wiecie, czy singiel jest po prostu, nie wiem, że nie ma czasu, albo singiel pracujący, albo singiel, singiel, który ma układ, albo singiel jeszcze tam w kilku różnych wersjach, tak? To tu może być problem, żeby przegadać po prostu priorytety i oczekiwania wzajemne. Przyjaciele. Oddalenie, wyprowadzka, wyjazd, być może poszli, odeszli, odsunęli się tutaj. Jest kontakt, ale typowo zdalny. Być może poznacie nowych przyjaciół, nowych ludzi przez internet tutaj. Znaki powietrza Wam sprzyjają oraz znaki wody, ale w tle mamy niby, że tutaj ktoś może nie mieć czasu, albo ktoś się może zachować bardzo niedojrzale, nieodpowiedzialnie, tak, albo macie, macie z kimś przyjaźń, ale nie wiem, dzieli Was odległość, dystans tutaj, tak.
Mało jest być może czasu, jak się spotykacie, no to w bardzo szybkim tempie, pośpiechu i nie ma tego czasu spędzonego z przyjaciółmi czy z kimś na tyle, żebyście chcieli, ale i tak jest jakieś pokazane jakiś spokój, jakieś zadowolenie, tylko wszystko może być w atmosferze takiej byle jakości, nieodpowiedzialności i pośpiechu tutaj, tak? Może być jakaś osoba młoda, która po prostu bruździ między wami, tak? I psuje relacje, ale z kimś teoretycznie cały czas kontakt możecie mieć, ale typowo bardzo zdalny, tak? Natomiast jest tu może gwarancja jakiejś szczerości tutaj, tak? Ich przyjaźniach na pewno jest jakiś powiew nowych odmian. Yy, może być poznawanie nowych ludzi poprzez właśnie wyjazdy i spotkania i to jest Wam bardzo polecane. Na pewno trochę wychodzicie z jakichś ograniczeń, tak? I otwieracie się na inne po prostu tutaj znajomości i relacje w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Rodzina. Dobra. Rodzina. Teoretycznie w tle macie jakieś, jakieś fajne wartości, jakieś być może wielkie plany na przyszłość, być może przepracowujecie jakieś po prostu traumy, lęki, tu macie jakieś wielkie w tle ambicje, czy po prostu z ojcem coś tu będzie na plus w tym roku, ciekawe, bo w energii ogólnej macie taką kartę po prostu, że wy będziecie mieć na tyle dużo siły, żeby po prostu tutaj wszelkie problemy jakoś pokonać, tak, i się ustawić. Nawet jak w rodzinie jest po prostu patowa sytuacja, tak, to jest pokazane, że wy żyjecie już swoim własnym życiem, otwieracie się na zmiany, na inne myślenie, inne zasady, inny światopogląd, tak, i sobie to odpuszczacie. A w rodzinie mogą być jakieś nałogi, depresje, izolacja tutaj, tak, uciekanie od siebie nawzajem, zrywanie po prostu kontaktu tutaj może też być, rywalizacja, pośpiech, każdy żyje swoim własnym życiem, każdy robi inne rzeczy tutaj, tak? Ten kontakt może być w rodzinie taki poszarpany, chaotyczny, byle jaki. Tutaj jest pokazana bardzo ważna jakaś ryba i być może ktoś ma jakieś problemy, ktoś wymaga więcej wsparcia i opieki, a wy macie w tle trochę taką energię, abyście wy wznosili się po prostu zupełnie wyżej, tak? I bylibyście bardziej poza tematem po prostu domu czy rodziny. Natomiast temat domu, rodziny przynosi jakieś problemy, rywalizację, utrudnienia tutaj, tak? I być może przez to was to ciągnie w dół, izoluje, powoduje u was lęki, depresje, jakieś kompleksy u was, tak? I tutaj może być coś takiego, że te traumy, jakieś tutaj takie obawy, ta rodzina cały czas powoduje lub nie są przepracowane. A energia ogólna sprzyja, żeby po prostu wyjść z tego i to z przytupem. Teraz przetasujemy. Kochani, jeśli chodzi o zdrowie tutaj, tak, macie dobrą energię na wyjście z wszelkich chorób, tak, problemów zdrowotnych, jakiekolwiek was nie dotyczą, tak, macie dobrą energię na wyzdrowienie, wyleczenie tutaj, tak, ogólną poprawę, macie szczęście do zdrowia w tym roku, bardziej nawet w drugiej połowie. To jest pokazane w tym roku, że macie to zdrowie ok, ale lęki, obawy albo przepracowanie zawodowe, albo brak równowagi między pracą a domem, czyli wiecie, za dużo wysiłku, takie wypalenie zawodowe, albo te depresje, fobie, lęki, martwienie się tutaj, tak, problemy trawienne, tak, że po prostu tutaj no Zła praca jelit generalnie, tak, czy jakieś tam biegunki generalnie, czy pęcherz trochę może żółciowy tutaj i trawienie, tak, trawienie jelita, żołądek, tutaj to może być z tym jakiś problem, być może za mało enzymów po prostu trochę trawiennych. Takie coś by się to mogło też bardziej zaznaczać. Yy, alergie się pokazują i problemy trochę z płucami, z oddychaniem głównie na ten rok, ale tutaj macie takie karty, że moglibyście zmienić swój styl życia i być może zapanować nad bezsennością, problemy ze snem, z bólem kręgosłupa. Wystarczy prowadzić dużo, dużo może, albo nie dużo, mało poprawek w swój system dobowy, dnia, tygodnia pracy, tak? I już nastąpił normowanie po prostu tutaj tematu, nie? W tym wypadku. Karty na zdrowie macie dobre i na pewno ten rok sprzyja zmianom fizyczno-zdrowotnym i nie jest pokazane jakieś po prostu poważne tutaj zagrożenie, więc po prostu napełnijcie się pozytywizmem, jak ja tu mówię. Praca teraz. Fajnie. Genialne karty. Słuchajcie, macie fenomenalne karty na robotę. Nowy kierunek, przebranżowienie, druga praca, nowa praca, dwa zawody, nie wiem, praca i działalność, tak, albo dwie firmy. Wszelkie takie rzeczy, że po prostu dochodzi nam druga opcja lub kilka opcji, dodatkowa możliwość jest super. Genialny pomysł, fajne plany, rozwój intelektualny, być może kursy, że musicie gdzieś jechać, gdzieś wyjechać, tak, tu macie odwagę, sięganie po swoje. Dwie karty okazji i bardzo fantastycznych decyzji, które mogą zostać podjęte właśnie w okresie od lata tutaj. Karty wzięcia się, wzięcia po prostu życia za rogi, biorę, jadę, ruszam, płacę, mam na to pieniądze, realizuję. Fenomenalne. I energia ogólna mówi o tym, że to jest dobry pomysł i że będziecie w energii, własnej energii jesteście w tym roku, tak? Ruszenia, jechania po swoje i macie tutaj wyjście z dylematów, żonglowanie opcjami i macie dużo pomysłów, dużo opcji, a nawet współpraca z kimś, kontakt, negocjacje czy spółki, mimo jaskółek, że spółki to się tam niby nie opłacają, to wy macie na pracę tej świetne karty. W tym roku można osiągnąć ulgę i naprawdę spełnienie, tak? Od przebranżowień po drugi zawód, drugą pracę czy firmę, po rozszerzenie takich rzeczy, myślę, bo to jest niby praca, nie biznes, tak? Po zmianę pracy lub zmianę w ogóle zawodu, co jest dla was mega na korzyść, a nawet coś dodatkowego. W tym roku naprawdę z pracą powinniście wszystko po prostu ogarnąć i oczekiwać więcej, tak? Bo będziecie bardziej doceniani, będziecie się liczyć. Biznes. Co dla biznesu? Biznesu, działalności. O kurczę, z czym jest związana ta karta, ta, ta dziesiątka, tak zapytam.
Dobrze, że dobrałem kartę, bo były niezłe jaja. Jest pokazane w tle, że generalnie macie pomysły, macie aspiracje, macie marketing, macie po prostu dzięki logice, jakimś dobrym radom, mądrym sugestiom, jakiemuś wsparciu tutaj, tak, logice, macie pokazane po prostu w tym roku yy, ogarnianie cały czas sytuacji, bo macie sytuację bardzo niepewną, bardzo niestabilną, wiecznie coś, w niektórych to mogą być imprezy, jakieś spotkania, wyjścia, jako burzenie trochę po prostu struktury, tak, czy organizacji ich pracy, albo za dużo natłoku różnych rzeczy, tak, że są jakieś spięcia, nieporozumienia, tak. Jest trochę może niestabilnie, ale jest cały czas dobre podejście i rozwiązywanie na bieżąco problemów. Może być po prostu zakończenie firmy, działalności, odpuszczenia sobie czegoś, tak, bo po prostu was to nie kręci, nie pasjonuje, was to nudzi, jest rutyna, jest marazm tutaj, tak, i być może stoicie bardzo w miejscu, dlatego będziecie chcieli tą działalność, ten biznes po prostu zakończyć. Ale jest obok koło fortuny, więc wszystko się może wydarzyć i macie szansę po prostu albo na nowo uwierzyć w tą pracę, w ten biznes, wyjść z opresji, bo jest jakiś poważny kryzys, ale to może być związane właśnie z wypaleniem albo z takim czymś, że to chyba nie ma sensu, to mnie nie spełnia, nie raduje, nie chcę tam być, tak? Bo to jest taka karta tak naprawdę, ale jest pokazane, żeby się trochę może wstrzymać tutaj, tak? Zmienić trochę może nastawienie, otworzyć na nowe opcje lub sobie znaleźć coś, co wy, wyciągnie was z takiego może stanu wypalenia, tak? Albo z takiego przestoju. Macie szansę zapobiec upadkowi firmy, działalności i wychodzić z jakichś kłopotów i problemów, ale być może za bardzo pesymistycznie po prostu podchodzicie do tematu. Kasa. Spokój, ulga, wyjście z problemu, wyjście z długów, bezpieczeństwo emocjonalne, świat, czy jakieś wyjazdy, czy edukacja, rozwój tutaj, tak, wam bardzo może też sprzyjać w tle. Macie szansę na wzrost dochodów tutaj, tak, i gładkie wyswobadzanie się tutaj z jakichś ograniczeń. Nie ma tu może, energia ogólna sprzyja ogromnym postępom, w którym są powiedzmy, że w trakcie rozwoju albo realizacji, a sam rok sprzyja wyjściu z kłopotów i z problemów. To jest ulga i wsparcie, pomoc być może jakiejś kobiety. Tutaj też macie bardzo dobre karty. Karty główne. Karty główne. Uważajcie na jakąś wagę. Hm. Ciekawe. W tle są jakieś nowe... W tle jest pokazana jakaś ciężka sytuacja albo jakaś patowa lub coś, co odpuściliście. Może to być właśnie związek, relacja, przyjaźnie. Coś tu być może walło, tak? W poprzednim roku, tak? Po prostu. I to jest pokazane, że wy dzięki temu macie transformację, że bardziej po prostu zawalczycie o siebie. Jakaś niesprawiedliwość, krzywda tutaj, tak? Rozstanie, co, jakiś fałsz, jakiś urząd. Dziwne. Związek. Ludzie.
Brak spokoju? Jakaś niesprawiedliwość tutaj, tak? Budzi was siłę, tak? Być może macie w tym roku chaos, tak? Pomiędzy życiem osobistym a zawodowym czy partnerskim tutaj, tak? Macie jakieś może jakieś problemy prawne, sądowe, rozwodowe, związkowe, partnerskie tutaj lub macie problem trochę, żeby uwierzyć może w siebie. To jest czasami problem z egzaminami też, tak? Z edukacją, tak? Z takimi rzeczami. I w tle bardzo szybko możecie się poddawać, jednocześnie po prostu ciągnie was tutaj, żeby brać się za nowe możliwości, nowe opcje. Macie więcej elastyczności, luzu, ale bardzo szybko się możecie poddawać tutaj, tak, lub coś was odciąga. I to jest taki rok może trochę niesprawiedliwy. Problem tu może być z balansem, z równowagą, z dobrymi rozwiązaniami, ale jest siła i to jest sukces, tak? Tylko uważajcie, żeby was, nie wiem, związek, partnerstwo czy in, inni ludzie od tego nie odwiedli tutaj. I ten rok może być takim rokiem, że sobie po prostu uświadomicie, że ludzie, sytuacje, życie wobec was nie jest fair. Ja tu pytam o tą kartę jeszcze, sprawiedliwości. Yy. I tutaj trzeba skupić się na swoich potrzebach. Aha, to może być chaos wskutek jakiejś młodej osoby albo przez zbyt pochopne, ryzykowne, lekkomyślne po prostu zachowania, tak? To was może wprowadzić w kłopoty. Kochani, najprostszym, głupim rozwiązaniem to jest, nie wiem, na przykład pójść na melanż, tak? Nie wiadomo ile pieniędzy rozwalić w sytuacji, tak? Lub z wyskoku robić jakieś tutaj dziwne, nagłe działania. Rok sprzyja sukcesowi, ale wskutek zbyt lekkomyślnych, pochopnych działań tutaj, może takiego popadania nawet skrajności tutaj, tak? Yy, możecie sobie burzyć ten spokój, tą stabilizację i z tego powodują się potem problemy. No ciekawe tutaj. Dobra, co w roku będzie tutaj najtrudniejsze? No to już przetasujemy, bo tu już mamy dużo kart. To już przetasujemy. <clears throat> Szczerość ludzi w tym roku, kochani, do weryfikacji, od razu wam mówię. Hm. Najtrudniejsze. Otworzyć biznes, wziąć ofertę pracy, skorzystać z okazji, z opcji, z możliwości, zawalczyć o siebie, wykorzystać potencjał i ogromną siłę tej kreacji od wszechświata. Kochani, Jowisz w tym roku w waszym znaku, tak? Kiedy jak nie teraz? Od wakacji. Jest pokazane tutaj w tle mm, W tle jest pokazane trochę tak, że być może wasz pesymizm, albo nie wiem, jakiś facet, jakaś czyjaś opinia, krytyka, hejt tutaj, tak? Coś jest u was takiego ciężkiego, być może w myśleniu, w nastawieniu tych, tak? Albo pojawi się jakaś dziwna osoba, tak? Lub ktoś was oszuka, że ktoś nie spełni waszych obietnic, tak? Tutaj. Lub wasz, wasz sposób planowania tej, tak? Myślenia o czymś was dołuje, a obok jest tego spokój tutaj, tak? I tu być może robicie w tym roku coś w zgodzie ze sobą, w zgodzie z sercem, tak? <laughs> Lub nie wiem, niektórzy skupiają się na jakichś tam miłościach, tak? Przyjaźniach, tak? Bezpieczeństwie tutaj, tak? I to was blokuje przed decyzjami, przed po prostu planami waszymi, tak? Bo w tym roku najtrudniejsze będzie, żeby chycić za asa, tak? Otworzyć się na nowe opcje finansowe. Być może na biznes, tak? Żeby po prostu tutaj być czarodziejem swojego życia, <laughs> dosłownie i w przenośni tutaj, tak? Najtrudniej po prostu jest skorzystać tutaj z potencjału, z rozwoju, z nowego takiego typowego początku, tak? Tutaj, z takiego już nawet nie rozpoczęcia, tak? Ale wprowadzeniem po prostu tutaj jakiegoś planu, jakiegoś działania po prostu w czyn. I to jest opcja nowa, materialna tutaj, tak? Nowa możliwość tutaj generalnie, żeby po prostu podnieść komfort, jakość swojego życia i to może być najtrudniejsze. Wykazać się odwagą, żeby sięgnąć po coś, po co chcecie, po coś, co czujecie, że jest dla was najważniejsze. Bardzo to wygląda podobnie, jeśli chodzi o takie ambicje zawodowe. Co będzie najłatwiejsze w tym roku? Dopytamy o tą kartę. Ha, rzucić pracę, zakończyć pracę, z czymś się pożegnać, coś odpuścicie, ciekawe. Coś umrze śmiercią naturalną lub po prostu coś odpuścicie, dać, dacie sobie z czymś siana. Ohe, okej. Jakieś uczucie, jakaś przyjaciółeczka, koleżaneczka, jakaś tej relacja tutaj, mm, jakiś być może projekt tutaj, jakiś, jakieś, jakieś hobby, być może bardzo szybko porzucicie lub jakieś uczucie. I najłatwiej wychodzi wam jakieś, jakaś praca, skrupulatność, realizowanie swoich zmian, postanowień tutaj, tak? W tle macie jakiś spokój, czekanie kontra otwieranie się na zmiany i łut szczęścia. Być może na spokojnie wprowadzacie jakieś po prostu zmiany tutaj, tak? Lub trzeba trochę na te zmiany poczekać, bo nadchodzi tu lepszy czas. Zakończenie czegoś, być może zakończenie trochę, no w negatywnej sensie, w negatywnym sensie jest to trochę zakończenie jakichś traum, czy jakichś rzeczy, które psuły wasze samopoczucie lub zamykały was na relacje, na nowych ludzi, tak, tutaj. I tu jest pokazane po prostu odejście od czegoś. Tu jest pokazana jakaś, może nawet brutalna zmiana, która przyjdzie wam najłatwiej, ale to jest w ogóle zmiana waszego podejścia do życia, tak, tutaj. I życie zawodowe, jakaś relacja tutaj, tak, odpuszczenie czegoś tutaj będzie po prostu najłatwiejszą niby rzeczą w tym roku. To jest fascynujące. Być może wy nawet nie wiecie, nie wiecie po prostu, że odpuścicie tak łatwo pewną rzecz tutaj lub się z czymś pożegnacie. Jakie wyzwanie stawia ten rok?
Ha! Wyjść na podróże, na świat, na, na ludzi, na edukację, wyjść do otoczenia tutaj, zawalczyć o siebie, przestać się bać, odrzucić pracę, jakieś wymagania, oczekiwania innych ludzi, obronić się po prostu, tak? Fobia, pech, pesymizm, tutaj dołowanie się, stagnacja po prostu, tak? Poczucie ciągłego takiego martwienia, użalania się, takie trochę zamykanie się w swojej skorupie tutaj, tak? I że bardzo szybko po prostu się tutaj wycofywacie, jak zapotkacie jakieś tutaj utrudnienia i przeszkody, a w tle macie genialny pomysł, fajne plany i decyzje, być może jakieś współpracę czy spółki, nawet może nowa miłość, tak? A wy się izolujecie, zamykacie, nie, bo nie. Wyzwanie będzie po prostu, żeby pokonać te jakieś przeciwności losu lub nawet samych siebie tutaj, tak? Lub jakieś takie nawet mniejsze rzeczy, rzeczy, które was po prostu zamykają w tym jednym miejscu, w tym punkcie A. I y, internet, internet, portale być może tak, wyjazdy, wyprowadzki tutaj, to być może jest tutaj takim po prostu wyzwaniem, otwarcie się na świat, na inne otoczenie. Plus tego roku, ha, szansa na spełnienie marzeń, powrót nadziei, powrót, powrót siły, pokonanie nałogu. Siła, odwaga, pokonanie swoich słabości, zdrowie, witalność tutaj. W tle szansa na nowy początek, jakaś relacja być może wam, wam wyjdzie tutaj, tak? Nawet może związek tutaj generalnie. Znalezienie dobrego rozwiązania tutaj, tak? Na nową jakąś tutaj opcję czy sytuację. Nadzieja, natchnienie, siła i wiara po prostu swojej tej możliwości. Ciekawe. Lew wodnik wam sprzyja. Tutaj. Tak jakby ktoś wam dał dobre rozwiązanie w tym roku i wy byście to wzięli, to jest okej. Minus tego roku. Ha. Samotność, problem ze znalezieniem uczucia, miłości prawdziwej, empatii. Problem, żeby zawalczyć o uczucia, problem, żeby nie przegapić okazji, problem, żeby wyjść może z domu, z mieszkania tutaj, tak? Uwaga na jakieś straty finansowe, problem, żeby utrzymać stabilizację materialną tutaj. Problem, żeby ruszyć tutaj w tej kwestii. <clears throat> Otworzyć się na uczucia. Znaleźć natchnienie większe tutaj. Wyjść z takiej bezradności, uwierzyć ponownie w uczucia. Hmm? U niektórych to jest też taka trochę bierność i godzenie się z życiem, tak? I bujanie w obłokach. A w tle jest trochę zmęczenie, przytłoczenie, jakaś irytacja lub po prostu ktoś was źle potraktował, to jest jakieś rozczarowanie jakąś relacją, jakąś kobietą, tutaj tak konflikt z kimś, tak? U niektórych to jest po prostu być może nawet żal do kogoś, tak? Że ktoś was tutaj, nie wiem, źle potraktował, skrzywdził i być może w tym roku tak to zrobi, tak? Tutaj. Lub za mało, za mało odwagi, tak? Wiary po prostu w siebie tutaj. E, takie zadręczanie się czymś, co się wydarzyło. Tutaj to może was stopować bardzo.
Yy, dobra, rada, ostrzeżenie, niespodzianka. Tutaj niech będzie po dwie. I, od, i pod spodem zobaczymy energię ogólną jeszcze, czyli tak, dwie rady na ten rok. Idź na imprezę, poznaj nowych ludzi, otworzyć się na spotkania towarzyskie, z kim gdzieś pójść, gdzieś wyjść tutaj. Spróbować robić coś nowego tutaj. Nową pasję. Nową pasję tutaj generalnie. Zacząć coś, co zupełnie nigdy żeście nie robili, coś być może niekonwencjon- niekonwencjonalnego. Nie bać się tutaj. Dać się ponieść tutaj. Zacząć się trochę bardziej cieszyć życiem. Ostrzeżenie jest przed po prostu być może jakimś mężczyzną, facetem, żeby nie mylić seksu, romansu z prawdziwym uczuciem, albo to, że ktoś wam się cholernie podoba, to nie znaczy, że to musi być od razu miłość tutaj. Żeby nie skupiać się trochę na takiej samotności, uwierzyć może bardziej w miłość tej, tak, chycić za jakąś okazję, zawalczyć o swoje uczucia, z czymś się nie poddawać tutaj, tak, i być może nad swoją witalnością, popracować nad swoją odwagą tutaj, tak, ostrzeżenie przed jakimś mężczyzną tutaj, tak, i przed jakimś super, mega niby nowym początkiem uczuciowym tutaj, tak, bo coś tutaj może nie być tak, jak myśleliście na początku, tutaj, w tym wypadku. Niespodzianką jest jakaś organizacja, pragmatyzm, być może rozwój, edukacja tutaj, tak, oszczędzanie pieniędzy u niektórych i pomoc jakiejś kobiety, zmiana wyglądu, wizerunku tutaj, tak, czy medycyna estetyczna, coś na plus tutaj, tak, jakaś jakościowa poprawa życiu, zmiana image'u, fryzury, takich rzeczy tutaj. Yy, na pewno też komfort, tak, komfort, jakość, tak, wiecie, o co mi chodzi w tym, w tym celu. A w energii ogólnym jest dobra energia na takie równowagę między dawaniem a braniem, jakieś korzyści finansowe, zawodowe i spełnienie jakichś marzeń, aspiracji, tak? Jakąś ogólną radość, satysfakcję z życia, czy takie po prostu poczucie bezpieczeństwa tutaj, tak? Ale myślę, że bardziej też takiego praktycznego spojrzenia na swoje marzenia. To może być plusem. Wasze czytanie roczne Raczulisi, może takie krótkie, jest fenomenalne. Wiadomo, każdy z Was będzie miał trochę inaczej, albo nawet bardziej inaczej, w zależności kto ma jaki horoskop, jaką datę, jaką godzinę tutaj. Więc jak chcecie, kochani, czytania roczne, macie link do mojego profilu na Facebooku i do mojej grupy w opisie. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Pa, pa!